Witam Państwa w poniedziałek trzydziestego dnia marca. Z tej strony Daniel Kostecki. Obserwuję wykres H jeden pary euro-dolar, na którym to można by wyznaczyć dwa kluczowe poziomy. Mowa tutaj o okolicach poziomu jeden zero osiem, czyli okrągła, okrągła wartość i dlaczego ten poziom miał być ostat-, dlaczego ten poziom miałby być istotnym? Ano dlatego, że tutaj patrząc, w jaki sposób rynek utworzył szczyt, czyli trzema falami wyszedł na nowy szczyt, to jest to charakterystyczne dla części korekty nieregularnej, czyli dla fali B, a więc jeżeli tutaj miała być fala B, wcześniej powinna być fala A, B, no i następnie cały spadek w ramach fali C. Dlatego też poziom ten nie powinien i w zasadzie nie może być przekroczony, jeżeli tutaj miała zakończyć się cała korekta, a to, co obserwowaliśmy tutaj do góry, powinno być pierwszą falą w impulsie, to korektą, no i następnie po wybiciu wierzchołka <clears throat> tej właśnie fali powinniśmy obserwować ruch wzrostowy. Natomiast jeśli chodzi o alternatywny scenariusz, to on zakłada, że tutaj mieliśmy nowy impuls i ponownie korekta nieregularna z cyklu A B C. Korekta nieregularna, czyli taka, która tworzy nowe ekstremum, a potem fala C też tworzy nowe ekstremum, czyli w tym wypadku B tworzy nowy dołek, C nowy szczyt, wybijając szczyt fali A. No i wtedy też kluczowym poziomem również będą okolice jeden zero dziewięć pięćdziesiąt, gdzie znajduje się koniec tejże korekty, a kluczowym dołkiem będą okolice jeden zero osiem, ponieważ dopiero wtedy po jego prze-, przełamaniu mogłaby tworzyć się spadkowa fala trzecia albo C. Także w jednym i w drugim przypadku czekamy na pokonanie albo szczytu, albo dołka, aby mógł rozwinąć się większy ruch trendowy. Natomiast po dwóch tygodniach ruchu trendowego, ruchu spadkowego na parze U S D P L N, teraz obserwujemy próbę powrotu nad linię trendu poprowadzoną po dołku fali drugiej i fali czwartej. Patrząc na wykres liniowy mamy, mamy próbę obrony, natomiast oczywiście wtedy też ta linia powinna być przerysowana nieco w lewą stronę, ale w cenach zamknięcia widzimy ewidentnie obronę właśnie tejże linii i obronę zniesienia dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych procent mierzonego dla całego pięciofalowego ruchu wzrostowego, także dwa kluczowe wsparcia. Natomiast notowania złota po dotarciu w okolice lokalnego oporu przy tysiąc dwieście dwadzieścia trzy przy tym poziomie mamy teraz odreagowanie i tym samym, jeżeli założymy, że tutaj ze względu na to, że powstawały nam korekty tych samych rozmiarów tutaj i tutaj, <clears throat> teraz mamy ruch korekcyjny większego rozmiaru, to zakładamy, że jest to pierwsza fala w większej korekcie. Teraz będzie tworzyć się najprawdopodobniej trójfalowa korekta tego pierwszego ruchu, a więc fala jeden A, następnie na przykład A, B, C, dwa B.
i będzie można spodziewać się kolejnego odreagowania w górę w ramach fali trzeciej lub też fali C, ale żeby to nastąpiło, musi upłynąć jeszcze kilka, kilkanaście dni, aby ta tworząca się teraz korekta mogła się rozbudować i aby wspomniana fala trzy albo C mogła powstać. Natomiast na DAX-ie mamy gwałtowne wybicie z formacji flagi, bardzo ładna formacja i wybicie górą dość dynamiczne. Także apetyt na kupno niemieckich akcji wciąż jest, on nie słabnie. No i patrząc ogólnie na wszystkie czynniki, które wpływają na niemiecki rynek akcji, no to wydaje się, że podobnie jak Stany Zjednoczone, jak S and P i inne amerykańskie indeksy były pompowane przez program Q E, później Japonia, tak samo teraz europejskie indeksy, w tym DAX na czele, też powinny być pompowane przez uruchomiony no, w tym miesiącu program skupu aktywów, program skupu obligacji, tak dokładniej przez E B C, no i tym samym niemiecki indeks może znaleźć się na jeszcze wyższych poziomach, a na razie ponownie testuje ekspansję sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent.